Witam wszystkich, drodzy koledzy, koleżanki. Chciałbym powiedzieć o tytułowej problematyce granic Polska-Afryka. Mianowicie granice PRL-u zostały wyznaczone dokładnie tak jak granice w Afryce przez Anglików, tam Niemców, Francuzów i tak dalej. Tak granice PRL-u zostały wyznaczone w zasadzie osobiście przez Stalina. No i zwróćmy uwagę, patrząc od zachodu, mamy prostą kreskę, no, linijki jak w Afryce często. Później wzdłuż rzeki, też jak w Afryce, później wzdłuż do rzeczy na południu, no i wzdłuż rzeki, rozcina miasto, Cieszyn konkretnie, a później wzdłuż do rzeczy, to też jak w Afryce. No i na wschodzie wzdłuż rzeki San, później linia prosta, z tym, że tam w 51 była wymiana granic, więc nie jest taka całkiem prosta. No i później wzdłuż Bugu, czyli znowu rzeka. I później dochodzimy do granicy tam, gdzie obecnie jest problem z tak zwanymi uchodźcami. No i tam granica jest, tam gdzie jest ten problem, znowuż jest od linijki, później w okolicach Suwałk jest no nieco bardziej tradycyjna, nieafrykańska. No i w Prusach znowuż od linijki, czyli dokładnie jak w Afryce. No wiecie, że w latach 40., kiedy wyznaczano tą granicę, no i ktoś akurat zbudował dom na tej granicy od linijki wyznaczonej przez Stalina, no to mogło być tak, że mili panowie z PRL-u i z Sowietów po prostu wysadzali ci dom, no bo nie można mieszkać w dwóch krajach naraz. <laughs> No jak ktoś protestował, mógł trafić na przykład na Sybir albo po prostu do... No, znaczy też byli tacy, że dali tam samogonu trochę, czy tam zgrzewkę samogonu tym wyznaczającym granicę i akurat oni wtedy stwierdzali, no, że tutaj przyrząd się pomylił, granica jest te tam paręnaście metrów tam na wschód, zachód czy północ i akurat omija twój dom. No, bywało zabawnie.
Także tyle o granicach PRL-owskiej Afryki. No, z ciekawostek można powiedzieć, że tak zwane elity państw kolonialnych zostały mianowane przez kolonizatorów. No i tak samo elity w obecnym PRL-u 2 zostały w całości mianowane przez Sowietów, nie? No, albo ich potomków. Dziękuję wszystkim, którzy to odsłuchają teraz lub później. Możecie skomentować, tudzież no, wyrazić swoją opinię. To jest moje pierwsze nagranie, co tu dużo ukrywać. Na pewno wiele tutaj jest do <laughs> dopracowania. <laughs> Obejrzyjcie sobie choćby mapę Google'a. No, z tym, że oczywiście uważam te granice za niezłe, natomiast elity kolonialne absolutnie nie są dobre. No i grajcie w gry logiczne, warcaby i język miedżusławiański. Język miedżusławiański jest bardzo dobry.